Cześć, siemanko, witam w kolejnym odcinku z Devil May Cry'a, czwóreczki. No i co tu więcej będę przedłużał, nie? Najpierw to sobie coś ulepszymy. I właśnie teraz nie wiem, co by sobie ulepszyć. I chyba... Dobra, napędu bym jakoś nie ulepszał, ale może to, znaczy, żeby był jeszcze lepszy. I... Kurde, R H bym też dodał, ale dobra. Hmm. A wiecie co? Dobra, ja nic nie będę teraz ulepszał. Może sobie Blue Orbika kupimy, żeby mieć tego jeszcze więcej życia. Już mam tego pasek cały zapełniony. No i git, nie? Lecimy dalej. Dobra. W ostatnim odcinku. Dobra, zamknę się. Dobra, no to... Cóż, to są naj-, jeden z największych kurew w tej całej grze, jeśli chodzi o przeciwników. Najlepszą taktyką jest to, że po prostu trzeba shota zajebać. No i stracą to. I rozpierdalam. No, no i git. Dobra. Już zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A dobra, to, że w ostatnim odcinku, jak pamiętacie, ci co oglądali, to pamiętają, rozjebałem ropucha gigantycznego. Na giga... No giga kurwa S. No giga łatwiutko, nie? Dobra. Więc teraz, no... W sumie nawet nie wiem, co teraz będziemy robili. Znaczy... Po prostu kurwa chyba spierdalamy, nie? Jak zabiliśmy, musimy uciekać. Dobra. Generalnie tego też przepraszam. Muszę przeprosić. Kurwa, nie no, ta gra za głośna jest. O kurwa. Dobra, sekundka. I widzicie, jak jestem zjebany?
Dobra, już? Dobra, już, dobra. Ściszę sobie grę. Dobra, ale teraz jak jest ciszej, to mogę to tak. Chciałem przeprosić, że nie było odcinka w piątek i w sobotę. Nie wiem, czy będzie ten dzień, bo ja to nagrywam w niedzielę. Jak się uda, to będzie, ale raczej trochę później niż o osiemnastej. Dobra, jeszcze ciszej. No, ponieważ mi się trochę nie chciało. Leniwą jestem kurwą generalnie. No i chuj. Więc jeśli jesteś, jeśli lubisz te odcinki, no to sorry, a jeśli trafiłeś tu przypadkiem, no to... No to do, postaram się tego lepiej. Więcej filmów robić, przynajmniej tak, żeby po prostu były... No, no trzy razy w tygodniu taki minimum. Dobra, coś tu jest. Kurwa, tylko nie wiem gdzie. To jest prawdopodobnie sekretna misja, ale nie widzę jej. Może tu? Tak! Dobra, jest. Jak to będzie łatwe, no to przechodzimy, jak będzie trudno, to chuj. Manipulate Gyro Blade and Erase everything. Dobra. Pamiętacie, co jest ten Gyro Blade, okej. A musimy nadjebać i rozjebać tam to wszystko. I to chyba jest proste. Mi się przydał chyba speed. Bo trochę wolny jestem. Jakby speed to jest takie ulepszenie, że jak będziesz, jak przez chwilę pobiegasz, to no sprint ci się włączy. Dobra, tutaj coś jest do rozjebania? Kurwa, jest. Dobra. Kurwa, wiecie co? Też odcinki to nie będą jakieś super długie. Bo mam ten internet zjebany, nie? No tak z dwadzieścia minut tylko. Bo no pie, jak... No bo kurwa, no ten pierwszy dzień pięćdziesiąt minut za, zajął mi. I się osiemnaście godzin ponad, no, się uploadował. Musiałem... To jest cały dzień praktycznie mi uploadował, cały dzień i noc. Dobra, tutaj coś jest? Kurwa, tu coś jest. Dobra, uda. Nie, ja pierdolę, to muszę to przejść. No nie ma chuja, że tego nie zrobię. Błagam, tylko niech za daleko to nie poleci. No gdzie to jest? Okej, dobra, może być. Spokojnie, uda nam się. Spokojnie, jak nie wojna. I oto ostatni prawdopodobnie taniec, nie?
Dobra. Essa. Tam jest. Dobra. Udało się nam. Całe szczęście, ale no nie mamy czterech fragmentów. To nie fajne, dobra. A ile mam fragmentów? O, tutaj się patrzy. Sorry, ja klikam to R jeden cały czas. Dobra, mamy trzy, jeden. No i git. A dobra, i to i tak cały czas no to pokazuje ta łapka. No coś tu jest, nawet jeśli to już jest zrobione. Jakby no, dobra, nie? I dobra. Lecimy dalej. Pyk, pyk, no i git. Sorry, że skipłem. Dobra, i generalnie tutaj nie może to wypadnąć. Na szczęście. My chyba też nie możemy. Na całe szczęście. I jak widzicie, można to rozwalić teraz. Pyk. I rozjebaliśmy zamczysko. Nie najlepiej. Dlatego kto to zamczysko... Dla właścicieli nie najlepiej. I mam tu jakąś kolejną... Jakąś itemkę kolejną. Co to da? Dobra. Łatwa walka. Dostaliśmy talizman skrzydeł. Co to daje? Daje nam możliwość użycia tego gówna. A co to gówno daje? No wiadomo co daje. A można się domyśleć. Skaczemy i wypierdala nas do przodu. Jakby w trójce, w Devil May Cry trójce coś podobnego było. O, czekaj, czekaj, to muszę tego. Orby są. Ale kurwa, kombo zajebiste zrobię. Dobra, pyk. Ja pierdolę, nie, R-Hajka nie mam. Dobra, ale w następnym już kurwa, w następnej misji będzie air hike i to obiecuję. Z buta go kupuję, bo to jest giga przydatna umiejka. Ona to generalnie jest double jump po prostu. Dobra, dotarliśmy. Oj, tutaj już będzie bitka, nie? No dobra. Ja.
Pyk. Dobra, nice. Ładnie, ładnie poszło mi. Bo wy nie gracie, to nie powiem, że nam poszło. Dobra. Gdzie my teraz idziemy? Chyba musimy się cofnąć? Oczywiście najpierw tych kurwą trzeba zajebać. I my. A pyk. Kurwa! Nie udało mi się. Fu, fu, fu. A, teraz Lisa. Teraz Lisa. I teraz y, musimy wrócić. Jeśli pamiętacie, to musimy właśnie, o tutaj musimy, widzowie. I musimy w, w, dobra, coś tam, coś tam, bla, bla, bla. Idziemy tutaj, hopsasa. No i co my tu mamy zrobić, he? No dokładnie, co my mamy zrobić? No i chuj, nie ma obrazu. Nie ma obrazu, ale za to jest obraza dla tego papieża. O. To idziemy teraz. Tajemny pokój tu jest, jak widać. Tajemne miejsce, tajemne miejsce, kurwa. Czaisz to? Pojebane, dobra. I tu jest, patrzcie, nie? Jak to zdobyć. Jeśli kiedyś graliście w tę grę, to tak to się zrobi. Kurwa. No, no tak, nie, tak to się, no. I macie tego, witalkę, nie? Ja nie będę używał jakby w tym, w tym przejściu, w tej, w tej serii nie będę tego używał, no bo no kurwa, no umówmy się, jak, jak używasz tych rzeczy, no to trochę, no cienko, nie? Cienko swoim, jesteś trochę no pizdą, tak bym powiedział. Prawdziwie niestety, o. Zamykam się.
O kurwa.
You have awakened.
Credo.
My men are currently in pursuit of Dante. It is only a matter of time before his location is revealed.
Dante?
Ah, he came to us. It was fortunate I was able to participate in the Ascension ceremony.
Ah. His Holiness!
Ale dojebany jest kurwa ten chłop.
You look magnificent. You sent that cocky kid Nero to find Dante?
You question my command.
Yes! What shall befall me sh- should he stumble upon my research facility?
Our priority is to capture Dante.
Why, you...
Kim jest ten Dante?
Credo,
Yes, Your Holiness.
Ciekawe kurwa.
gather everyone. I must ease their minds on this matter.
Of course.
No i koniec misji, dobra. Szybciutka misja. Nie była bosika, bosika nie było niestety. sześć minut mi to zajęło, ja pierdolę. Ale szybkie kurwa, jak Zygzak McQueen jestem szybki. Dobra, ale mam na, na timerze piętnaście minut. Za pięć sekund będzie piętnaście minut, no i co? No nie będę, nie zagram misji w tym odcinku, ale już będzie w następnym. I ten odcinek chyba wrzucę właśnie w tą niedzielę. Czyli dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. No to co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, jak najcieplej tylko się da. Albo tak się trzymajcie, żeby kurwa nie, nie wiem, żeby było git po prostu. Nie za zimno i nie za ciepło. No i, i widzimy się w następnym odcinku. Bajo!